No dobra. Umoczmy zatem dupę w białym... Nie, nie, kurwa, bagnet w białym niebieskiej dupie, co ja... <laughs> Nie, nawet nie chcę wiedzieć, co się w tej głowie tam zaczęło rodzić powoli i bardzo dobrze, że to się kurwa nie dokończyło. I mamy go. Gdzieś tu nasz braciek powinien być, o. O cię chuj! O kurwica! Czy mnie zajebano? Ja pierdolę, zabili mnie jak frajera ostatniego. Dobra. Tutaj o Jezu, o matko, o co tu będzie? O kurwa, co tu będzie zaraz, to chuj. To normalnie chuj.
My brothers had to decide between the cause of the Confederacy.
<laughs> Kurwa, czy my gramy Mentzenem? Żebym ja musiał cały czas być przy tobie, kuma. O kurwa, konia mi zbili. I had my horse beaten. O kurwa, może ja też bym wszedł, co? O chuj. To jest matka, dobra. Nie, to jest brat. Tylko że on jest w sukience. W sensie nie jest femboyem, jest księdzem, ale <laughs> i tak lubi dzieci. No. <laughs> Dobra, open up.
Now your turn, big.
No tak, to ja jestem kurwa od wyjebywania drzwi.
You move, bitch.
No ruszyła się w chuj, więc... <laughs>
Brother, horses are a lot like women. You just need to tell them what to do.
Jakiś Rattler się chłop nazywa Rattler? Wzruszające. Dobra, teraz już poznaję, że jesteśmy w Meksyku, tak? Teraz poznaję.
You killed the Jericho Kid? So you have heard of me? Nope.
<laughs> Dawaj rudego. No trochę ci nie wyszło, trochę ci... <laughs> Trochę zabrakło techniki. Następnym razem przyjdź, to się podszkolisz może trochę. <laughs> I to ma mnie zabić, tak? No kurwa, nie tym razem. <laughs> Ja pierdolę, ale ja też widzę, że ja nie jestem zbyt skuteczny, kurwa. Dogadamy się chyba, wiecie? Dogadamy się. Z luparą. <laughs> Zajebista broń. <laughs> Dobra, weźcie mi to, zabierzcie, <laughs> kurwa. Już ja upokarzam swój naród. Holy shit, kolego, czy nie możesz, kurwa, nie celować ze mnie ten pistol? A mogę tą lampę? Thanks. O, pierdolimy w niego tą lampę, kurwa, ale spierdoliłem. <laughs> O, kurwa, pierdoliłem. Wagon się podziara, ale niestety nie wróg.
No i patrzcie, mamy cały otwarty świat dzikiego zachodu tylko i wyłącznie dla nas. O kurwa, jednak nie chcę tutaj być! Jebać ten świat! Lecimy po motherfucker. Znanego również pod hasłem son of a bitch. O kurwa, że ten koń to wytrzymał, <laughs> ja jebie. Wejdźmy tutaj. A ja im zrzucę na łeb bomby. Kurwa, czemu ty musisz kucać przy tym oknie jebanym? Ty nie musisz się chować przy każdym. Daj mi wyjrzeć na świat, kurwa, piękny, piękną pogodę! Jak się wkurwie zaraz. Jop, ale macie przejebane! <laughs> Dosko, kurwa, no ale. Wietnam, skurwysyny. Oj, tam nie dosięgam. No to jednak, kurwa, to nie Wietnam, to taki bardziej, nie wiem, Wilanów. Gdzie wy strzelacie? Ja najmocniej przepraszam, że ja się nie angażuję w waszą obronę, ale mam wrażenie, że was pojebało. Ludzie, przecież tu kurwa nikogo nie ma. Co wy w ogóle tu pierdolicie? Czy ci Indianie znajdują się z tobą w tym pomieszczeniu? No, skacz. Ja pierdolę, koń mi się zaciął. Kurwa, jak dobrze. Już się bałem, że no z tego potrzasku nie wyjdziemy. Gdzie? A, tutaj. O kurwa! <laughs> No to pozdro. <laughs> Oj, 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 a się na... Aj, a kurwa, chyba się nadział jajcyma.
What's that? Landslide! Look out!
Mam w kurwę szczęścia.
Jesus Christ!
O kurwa, dzień dobry! <laughs> Nie sądziłem, że pan się z nami załapał. To idź za mną, kurwa, to będziemy razem. O mój Boże, jaka muzyka, chyba zaraz będą wyznania. No. <laughs> Naturalna reakcja organizmu.
Thomas, don't leave me.
No to kurwa rusz to pizd... Znaczy, <clears throat> skarbie. To chodź.
Here you are, thank God.
Chodź, proszę ciebie. Bo rozpierdolę ci łeb tym... Przepraszam. <laughs> Wiecie, no. <laughs> Próbuję się dostosować do tamtych realiów bycia dżentelmenem. Idę, że idę tą samą drogą. Zostawię O, chyba nie idę dobrze. Co? No nie gadaj. Kurwa, boj, ale ja miałem save'a, co? Pojebie mnie. Pojebie mnie i Ja pierdolę, nie miałem save'a!
Nice pitching in there, brother.
No i elegancko. Kurwa, no nie, jednak nie elegancko, absolutnie fatalnie i tragicznie, a nie... Bo ja mam wrażenie, że stąd. Aha, dobra. Tak, wezmę wiadro. Zajebiemy wiadro. <laughs> O, tam kurwa się na żartach nie znasz. Ale pistolet wziął.
<laughs>
Pistolet wziął.
Weź tam tego zajmij, bo mnie...
Tutaj umarł Gustaw, narodził się Konrad.
Co, ten pistolet?
Nie, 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 kurwa, bo ten se palcem zaczął kurwa machać.
Inny.
I modlić o brak śmierci.
To jest? Co to jest? Mocna furia.
Ciebie woła.
Kurwa.
Leś pomagać. <laughs> Ja spierdalam.
Może wbiegnie psy.
Dostał. O kurwa, jak pięknie.
Padła.
To już ułamek sekundy, kurwa, on już kulą leciał mi prosto w ryja. Dobrze, kurwa, śmieciu jeden. No niestety, Tommy Cash nie skończył dobrze swojej kariery, ale...